Jeśli naprawdę mam dla Ciebie odzyskać kilkadziesiąt tysięcy złotych i obniżyć Twoją ratę przynajmniej o połowę, to posłuchaj, bo to najprawdopodobniej będzie najbardziej wartościowa rolka, którą dzisiaj zobaczysz. Co najważniejsze, nie płacisz kompletnie nic na początku. Nie ponosisz kosztów sądowych, nie płacisz za prawnika, biegłych ani stawiennictwa w sądzie. Nie ryzykujesz dodatkowymi opłatami, nawet jeśli sprawa się nie powiedzie. Choć jeszcze takie nie mieliśmy. Całą odpowiedzialność za prowadzenie sprawy bierzemy na siebie, czyli jesteśmy dosyć pewni naszych usług, a rozliczamy się dopiero wtedy, kiedy faktycznie odzyskamy dla Ciebie czystą gotówkę. Więc nie ma sytuacji, w której koszt sprawy przewyższa realną korzyść. Jeśli Twój kredyt nadal trwa, takim dodatkowym bonusem będzie obniżenie Twojej raty przynajmniej o połowę. I to taka realna ulga, którą dostajesz od nas całkowicie w gratisie. Więc masz pełną kontrolę i jasne zasady od samego początku. Decyzję podejmujesz dopiero po pełnych wyliczeniach korzyści, a nie przed. Chcesz wiedzieć, czy Twoja umowa się kwalifikuje? Wyślij umowę do bezpłatnej analizy. Sprawdź, co możesz odzyskać całkowicie bez zobowiązań. Najpierw analiza, potem decyzja.